Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj przedstawić taką pierwszą opowieść z cyklu Historie pod i Tarnowskie. Wiemy doskonale, że znajdujemy się w tym momencie w czasie epidemii. Epidemii, która dotknęła nas, możemy powiedzieć, w jakimś stopniu niespodziewanie, ale jest dla nas wyjątkowa. Tymczasem, gdybyśmy przenieśli się nieco w czasie, przenieśli się tutaj w poprzednie wieki, oczywiście pewnych danych dotyczących tego, co było kiedyś, czyli od powiedzmy trzynastego, czternastego wieku, kiedy to osadnictwo na naszym terenie się rozwijało, dokładnie nie mamy. Nie będę tutaj opowiadał o różnych klęskach elementarnych, które ten region gdzieś dosięgały w minionych, bardzo odległych czasach, ale chciałbym się skupić na wieku dziewiętnastym. Chciałbym opowiedzieć parę słów o tym, co dosięgło tutaj naszych przodków kilkadziesiąt lat, przez kilkadziesiąt lat wieku dziewiętnastego, a mianowicie o różnych zarazach, które wtedy były nazywane powietrzem morowym albo też cholerą. Rozpoczniemy może naszą rozmowę od fragmentu kazania, kazania, które zostało przygotowane przez księdza Wincentego Balickiego, plebana w Lisigórze, członka współpracownika założenia uczonego imienia Ossolińskich we Lwowie i właśnie w tomie pierwszym wydanym we Lwowie nakładem Franciszka Pilera roku tysiąc osiemset trzydziestego piątego. To jest tenże człowiek, który, jak wiemy, opracował pierwszą monografię Tarnowa. On tutaj pisze tak. Kto z was wszystkich, chrześcijanie, nie kocha swego życia? Nic dziwnego, że to czyni bogacz, bo ten otoczony całym zbytkiem i rozkoszami życia chciałby żyć wiecznie. Ale wy wszyscy, ubodzy w pocie swojego czoła, pracujący ludzie, których dzień po dniu do twardej budzi roboty, których nędza i ubóstwo ze wszystkich stron otaczają, wszakże zapewne i wam miłe życie. On oczywiście tutaj opisuje o początku roku i mówi, żeby się zastanowić nad upłynionym naszym życiem, że to zastanowienie czyni nas lepszymi, że rodzi nas wdzięczność dla Boga. I drodzy Państwo, mamy taką miejscowość, która nazywa się dzisiaj Ilkowice. Gdybyśmy jechali z Tarnowa w kierunku Żabna główną trasą, to po przejeździe oczywiście tak zwanych pól klikowskich, Łęgu Tarnowskiego, Partynia, tuż za granicą dzisiejszych Ilkowic znajduje się Rudno. Rudno, które dzisiaj jako osobna, odrębna miejscowość oczywiście nie istnieje. Jest taka ulica. Niemniej jednak po prawej stronie, jadąc od strony właśnie Tarnowa, będziemy mieć kościół. Kościół, który jest dzisiaj kościołem pomocniczym parafii Świętej Trójcy w Łęgu Tarnowskim.
Natomiast on ma bardzo ciekawą proweniencję, ciekawe pochodzenie i tutaj ono oczywiście warte jest naszego przypomnienia. Różnie nazywano te oczywiście tereny, tereny, które były zabagnione, tereny, które w jakimś stopniu były narażone na wylewy Dunajca. Niemniej jednak warto mieć pewną świadomość, która dotyczyć będzie początkowo osiemnastego, a później drugiej połowy wieku dziewiętnastego. Proszę sobie wyobrazić rok tysiąc siedemset trzydziesty dziewiąty, wielka epidemia powietrza morowego, zarazy. My byśmy pewno dzisiaj powiedzieli jednak, że to była cholera. Już w samym Krakowie wówczas umiera około dwadzieścia tysięcy ludzi. Ta zaraza przesuwa się dalej brzegami Wisły, coraz dalej w kierunku oczywiście wschodnim i w roku tysiąc siedemset czterdziestym opanowuje tutaj te tereny nieopodal Tarnowa, tereny dzisiejszego Łęgu Tarnowskiego, Białej, Bobrownik, no, Klikowej. Umieralność wśród ludzi była tak wielka, że oczywiście wyznaczono osobne miejsce. I zwykle takie osobne miejsce do grzebania takich właśnie zwłok ludzi, którzy pomarli w zarazie, było na terenie odosobnionym, poza wsią, zwykle na jakiejś właśnie albo niedostępnym wzgórzu, albo w jakimś takim, no powiedzmy, jednak terenie, który później nie był uprawiany. I właśnie takie płaskowzgórze we wsi Rudno, no, zostało zamienione na cmentarz. Dwóch pobożnych młynarzy, nazywali się Szymon Panek i Sebastian Kotapka, no, miało pewien sen. Moglibyśmy powiedzieć, no, przywidziało im się coś, może mieli jakieś objawienie. Niemniej jednak to jakieś białe widmo, które im się we śnie ukazało, nakazywało im, aby postawić kościółek na cześć świętego Sebastiana i świętego Fabiana właśnie mniej więcej w tym miejscu, w którym wcześniej byli grzebani ci, którzy pomarli na cholerę. I oczywiście wieść ta, która, którą oni ogłosili, rozeszła się po okolicznych miejscowościach, po okolicznych parafiach, dotarła także do Tarnowa i oczywiście tutaj oni zaczęli zbierać pieniądze. Pobożny Szymon, jak tutaj przed wielu, wielu laty ksiądz w kronice opisał, uderzony tym upomnieniem wybrał się z Sebastianem i w kostiumach pielgrzymich ze skarbonką przy boku poszli kwestować na prawym brzegu Wisły, potem przewieźli się na, pod Sandomierz i po drugiej stronie lewym brzegiem doszli aż do Krakowa i oczywiście za uzbierane pieniądze zakupili odpowiednią ilość drewna i w tymże Rudnie na niewielkim cmentarzu w tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym roku pobudowali niewielką drewnianą kaplicę i tak jak było w tym śnie, ona była ku czci świętego Sebastiana i Fabiana. Skoro oczywiście ukończyli tę budowę, zaraza natychmiast w tej okolicy ustąpiła. Oczywiście przypisywali to wstawiennictwu tychże dwóch świętych i przekonawszy się o skutecznej przyczynie, ludzie zaczęli gromadzić się przy tym niewielkim kościele, kiedy tylko zaraźliwe powietrze powracało. A warto wiedzieć, że w dziewiętnastym wieku kilkakrotnie, wedle kronik tysiąc osiemset trzydziesty pierwszy rok, tysiąc osiemset czterdziesty siódmy do tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty, kiedy to przecież całe mnóstwo tych ludzi będzie umierało w momencie, kiedy zakończyła się rabacja. Tutaj była też to często okreś-, było to też często określane jako, powiedzielibyśmy, nie wiem, kara Boża za to, że chłopi, no, mieli tak okrutny, w tak okrutny sposób rozprawić się z panami. Kolejnie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym i ostatnia tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci, tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty. W tym właśnie roku z samego Tarnowa do wspomnianego tutaj Rudna, do właśnie tegoż patrona, czyli do świętego Sebastiana, przybyła liczna pielgrzymka licząca około osiemset ludzi. Była też pewna pani, która była właścicielka, właścicielką kawiarni w naszym mieście i ona, która zapadła na tą chorobę, wspominała później, że była osłabiona, ledwo się po komnatach przechodziła, natomiast na tej pielgrzymce, kiedy przeszła, no jednak w jakimś stopniu chyba została uzdrowiona. Jak sama zapisała, mam umrzeć w domu, milej mi będzie wśród tak licznego zgromadzenia. W podróży do tego świętego patronu, a Bogu, Bogu ducha oddać. Wybrała się zatem właśnie do Rudna, do kaplicy świętego Sebastiana z całą rodziną i na miejscu po wysłuchaniu kazania i po całej mszy świętej owinął ją wiatr orzeźwiający, natychmiast powstała zupełnie zdrowa, a w dowód wdzięczności za doznane cudowne uleczenie ofiarowała na rzecz kościółka cztery świece woskowe, piękną, ręcznej roboty poduszkę, która była przeznaczona na ołtarz świętego Sebastiana. Oczywiście wkrótce potem, w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzeci do tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden na tym miejscu drewnianego kościoła, widząc, że jednak ten Sebastian pomaga, jest no jednak tej ludności na tyle pomocny w opanowaniu zarazy, staraniem księdza Józefa Czerneckiego, miejscowego proboszcza z Łęgów, wybudowano murowany, istniejący do dnia dzisiejszego kościół. Natomiast oczywiście parafia i w dowód wdzięczności pogubi-, po-, pozbyła się również wtedy zgubnego pijaństwa i w tak zwanej księdze ślubów wstrzemięźliwości w latach no, wspomnianych, czyli mniej więcej w tym momencie, kiedy ten kościół był budowany, ponad dwa tysiące osiemset parafian z tegoż zgubnego nałogu zostało, y, powiedzielibyśmy dzisiejszym językiem, uzdrowionym. Także takie zarazy, o których no, my wiemy trochę więcej dzisiaj z perspektywy lat, nawiedzały nasze tereny. Oczywiście to jest opowieść o jednym miejscu. Takich miejsc na mapie dzisiejszego powiatu tarnowskiego, w ogóle regionu tarnowskiego oczywiście byłoby wiele. Część z nich uciekła, zaginęła wraz z pomrokami pamięci. Wśród tych, które ocalały, możemy oczywiście odnaleźć elementy prawdziwe, ale też legendarne. Bardzo dziękuję Państwu.